Hejka cukiereczki! Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić pyszne zapiekane naleśniki w sosie budyniowym. Naleśniki możesz usmażyć sobie wcześniej. Ja tak zrobiłam, zostały mi z kolacji. Pokażę Ci, jak przygotować masę serową. Mieszam ze sobą ser z wiaderka, żółtko, cukier i rodzynki. Na koniec dodaję ubitą pianę z białek. W komentarzu napiszę Ci, który ser z wiaderka lubię najbardziej. Następnie na każdego naleśnika wykładam nadzienie i składam w taką paczuszkę. Jeszcze tylko sos budyniowy. Miksuję ze sobą po prostu cztery składniki i powstałym sosem zalewam naleśniki w naczyniu. Zapiekam około pół godziny pod przykryciem, następnie odkrywam i tak jeszcze pięć minutek, żeby naleśniki się zarumieniły. Obowiązkowo posypuję cukrem pudrem i daję świeże owocki. Naleśniki gotowe, no to nakładamy. Jedna porcja dla mnie, druga leci do Ciebie. Zobacz, czy nie wyglądają genialnie, a smakują pysznie. Idealnie sprawdzą się jako deser lub obiad na słodko. Gorąco polecam.